Witejcie.
Witejcie.
Witejcie, drodzy Cieszyniocy, na tej piyknej łōnce, w tym piyknym plenerze, naszym plenerowym studium, bo my postanowili złożyć wōm życzynia właśnie wielkanocne, w takij piyknej wielkanocnej scenerii. Drzewa kwitnōm, krzoki kwitnōm, nasze życie też rozkwito.
Ja, ale słuchejcie, kochani, żeby też to tak nie było, że my sami wszystko wymyślamy, to my postanowili, że spojrzymy też na tych, co już długo na tej takiej niwie polityczno-społeczno-lokalnej działają i składają życzenia rok po roku. I my chcieli zobaczyć, jak te życzenia można składać, co by my się nauczyli od tych najlepszych.
Ja, my tu mōmy pomoc, bo my tu dzisiej mōmy taki studium, tutaj albo tutaj bydzie widać te życzynia naszych piyknych, tutaj bydzie widać, ôperator mu mówi tutaj, te życzynia naszych piyknych samorządowców i my bydymy je kapkã przybliżać. Jak można, proszę państwa, złożyć życzenia? No przede wszystkim warto, i jŏ to powiym ôtwarcie, po cieszyńsku, oszczędnie wykorzystać zdjęcia, które już sōm zrobione na potrzeby kampanii wyborczej, żeby zaś pokazać swoją szczerą, uśmiechniętą twarz.
Ja, także to jest to bardzo oszczędne i widzimy, że te zdjęcia, które pojawiały się w kampanii wyborczej, teraz pojawiają się na kolejnych życzeniach noworocznych, teraz świątecznych i tak dalej, i tak dalej. Do tego są oczywiście doklejone teksty, raz więcej, raz mniej tekstu. Te sylwetki są raz całe, raz są tylko takie popiersia, raz są po prostu... No i to teraz omówimy poszczególne przykłady.
No i jeszcze jedna taka refleksja. No, jak skłŏdōmy życzenia, to koniecznie trzeba pokazać swoje zdjęcie. Żeby życzenia życzeniami, ale to my sōm ważni. Tymu my też sie nagrywōmy, my mogli mieć podcasta. Ja. Ja. No to piyrsze życzynia. Podziwejmy sie tutaj, Anna Grygierek, burmistrz Strumienia. No widać, sylwetka cało, rynce troszkę taki zakłopotane może, ale też mówiōm tako dobra ciocia.
Ja, pięknie uśmiechnięta, pomnikowy styl, taka bardzo serdeczna, dużo do powiedzenia ma, bo tam dużo tego tekstu jest, którego już nikt nie czyta, bo tylko każdy zapamiętuje, że pani Grygierek i wesołych świąt.
Ja. Kolejny styl składania życzeń, szanowni państwo, no to my by to tak, tako sylwetka też dumno, choć tylko korpus.
Ja, to jest, słuchajcie, typowy przykład obrońcy wiary i tradycji, tudzież Prawa i Sprawiedliwości, pan Mirosław Sitko.
Ja.
Popiersie, delikatny uśmiech tajemniczy, marsowe oblicze z tym wszystkim, oczy przenikliwe, wpatrujące się prosto w odbiorcę. No i oczywiście też trochę słów związanych ze świętami.
Ja.
Tu jest kolejny przykład, pan Mieczysław Szczurek, nasz starosta miłościwy nam panujący. To jest taki styl składania życzeń na pracusia.
Tak, tutaj bardzo mocno akcentuję, że jeszcze nie wyszedł z biura, a już złożył życzenia. Zawalony dokumentami.
Ale te 5 minut na życzenia jeszcze znalazł.
Ja, co by i trzeba pogratulować też ludziom, grafikom w starostwie, jak to pięknie wkleili ten tekst do tego zdjęcia, które też pewnie było robione w sposób dedykowany, także my tu to bardzo chwalimy. I też taki przyjemny uśmiech, nie pokazuje za dużo zębów, w zasadzie nie pokazuje też emocji, ale jest bardzo sympatyczny.
Ja, czyli pracuję, ale też składam życzenia. No i tu jedno z naszych faworytów, to jest składanie życzeń na tak zwanego słodziaczka z barankiem.
No to słuchajcie, no piękne kolory, jako jedyny wykorzystał wątek zwierzęcy, tu takiego baraneczka, no uśmiechnięty, taki swój chłop, nasz chłop, no cóż więcej powiedzieć.
Brenna życzy wesołych świąt.
Drodzy Państwo, my się jeszcze zastanawiamy razem z badaczami tutaj kultury na Śląsku Cieszyńskim, czy przypadkiem wielkość zdjęcia w stosunku do tekstu na życzeniach świątecznych nie jest skorelowana z wielkością ego składającego życzenia. Ale nad tym będziemy się pochylać przez najbliższy rok i będziemy to badać, robić statystyki.
Znaczy nie my, tylko naukowcy, którzy podnieśli ten temat, bo nas to w ogóle nie interesuje.
Nie, my jeno sponsorujemy te badania.
Ja. No i słuchajcie, ostatni typ składania życzeń, takiego na skromniachę takiego.
Ja.
Taki złożem życzenia, nikt mnie nie musi widzieć. Tak zastosowała na przykład pani Gabriela Staszkiewicz, burmistrz. Burmistrz Cieszyna, proszę państwa. Nie pokazała zdjęcia, pokazała motyw wielkanocny. No skromnie.
Ja.
Skromnie niektórzy doceniają. My oczywiście mówimy, no trochę za mało promocji, autopromocji w tym, ale no cóż, no też tak można.
Do tego, z tego co pamiętam, to jeszcze Wisła i Istebna dały takie ogólne życzenia, tak jakby od gminy, wykorzystując motywy wielkanocne albo promujące lokalną markę, tak jak Misiek w Wiśle, a jajeczka w Istebnej.
Ja.
Kochani, a na koniec,
No, życzenia od nas.
tak, słuchajcie, wszystkiego najlepszego. Nie wiemy, w co i w kogo wierzycie, ale życzymy wam, żebyście spędzili te święta zgodnie z własnym sumieniem, przekonaniami, jak chcecie i chyba, słuchajcie, no przede wszystkim też w gronie najbliższych wam osób.
Nie ma problemu. Jak chcecie. Ja. Takich świąt, jakich chcecie, drodzy Cieszyniacy. Nic więcej nie życzę.
Tak jest. Tego wam życzymy, trzymajcie się, do zobaczenia znowu.
Aleluja.